Nie polecam, nie lubię Lary Gessler, jestem wściekła. Nie pisz książek kucharskich, jak nie testujesz nawet tych przepisów. Nigdy w życiu nie miałam w rękach gorszej książki kucharskiej. Cześć wszystkim, ja jestem Ola i witam Was bardzo serdecznie na kanale Uwaga Gotuję. Dzisiaj testujemy książkę kucharską Lary Gessler. Tytuł tej książki nosi nazwę Orzechy i Pestki i jest to oczywiście temat przewodni całej książki. Już na wstępie możemy się dowiedzieć, jak kupować orzechy, jak je przechowywać, jakie mają właściwości. Ale nie jest to tylko książka kucharska, ale jak możemy dowiedzieć się już z okładki, jest to przewodnik mistyczno-kulinarny. Ja mam tę książkę już chyba jakieś 3 lata i przyznam się, że dopiero dzisiaj będę robiła z niej pierwszy raz jakikolwiek przepis. I przeglądając przepisy kilka dni temu przypomniałam sobie, dlaczego te kilka lat temu odłożyłam tę książkę na półkę i do niej nie wracałam. Po pierwsze dlatego, że jest tutaj dużo takich przepisów dziwnych, na przykład herbata z sosnowych igieł albo ajurwedyjska pasta na początek dnia, na siłę i dobrą pamięć, albo zupa z kasztanów. I na końcu to jeszcze taki z tych dziwniejszych przepis na kurację przeciwpasożytniczą dla dzieci powyżej 4. roku życia. Po pierwsze, dużo jest takich składników, których zapewne nikt w domu nie ma i to wymaga specjalnego przygotowania, żeby któryś z tych przepisów wykonać. Pewnie gdyby ktoś poczęstował mnie herbatą z sosnowych igieł, no to chętnie bym wypiła. Natomiast czy sama jechałabym do lasu te igły zbierać, żeby ten przepis przygotowywać? No, chyba aż tak Larze Gessler nie ufam. I co jeszcze, tak na początku z takich uprzedzeń, oczywiście na samym końcu może się okazać, że przepis, który przygotuję, będzie rewelacyjny i będę wszystko odwoływać, ale to, co mnie tak na wstępie trochę tak odsuwa, to to, że wolałabym chyba, żeby to była tylko książka kucharska ze sprawdzonymi przepisami, natomiast przewodnik mistyczno-kulinarny i trochę też medyczny, tak wynika z tych niektórych przepisów, nie do końca to jest dla mnie autentyczne. Dlaczego? Ja bardzo lubię wszystkie takie magiczne, mistyczne, zielarskie tematy. Bardzo lubię o tym czytać i słuchać. Ale warunkiem jest to, że osoba, która o tym opowiada albo pisze, musi być dla mnie w tym temacie autentyczna. A czy Lara Gessler z tym mi się kojarzy? No niekoniecznie. Wiem o niej, że jest córką Magdy Gessler i naprawdę wierzę, że ona ma dobry smak. Wychowywała się w tym wszystkim, więc podejrzewam, że doświadczeń kulinarnych ma pewnie bardzo dużo. Ale przecież chodzi o gotowanie, to jest kanał o gotowaniu i robimy dzisiaj, słuchajcie, uwaga, uwaga, nawet nie umiem tej nazwy dobrze przeczytać.
Kruche rożki z frangipane z powidłami śliwkowymi lub konfiturą różaną. Dlaczego mnie ten przepis zaciekawił? Po pierwsze, lubię takie różne kruche rożki, ciasto kruche w ogóle mi bardzo smakuje. Natomiast konfiturę różaną, taką prawdziwą, ostatnio kupiłam na Podlasiu. Jestem zachwycona Podlasiem, tyle pysznych rzeczy tam kupiłam, między innymi właśnie tę konfiturę różaną i chyba to jest po prostu znak, że muszę to dzisiaj zrobić. Chyba w ogóle źle zaczęłam, tak trochę negatywnie, ale zobaczymy. Za mną znajdują się składniki na dzisiejszy przepis i zabieramy się do pracy. Oczywiście praktycznie każda książka kucharska przed konkretnym przepisem krok po kroku ma jakiś taki wstęp. Tu oczywiście nie jest inaczej, ale nie jest chyba na tyle porywający i ciekawy, że chciałabym go cytować w całości. Lara Gessler ma dobry przepis na kruche ciasto, robiła kiedyś mazurek, zostało jej trochę ciasta i tym oto sposobem powstał przepis na kruche rożki z frangipane i konfiturą różaną. Przepis dzieli się na dwa. Pierwszym punktem jest kruche ciasto, a drugim punktem jest przygotowanie frangipana. A czym w ogóle jest to frangipane? Przede wszystkim nie wiem nawet, czy wymowa tego kremu to jest właśnie frangipane, ale na potrzeby tego filmu tak właśnie to wymawiajmy. To jest krem z przepisu z Francji, stamtąd właśnie to pochodzi i jest to nic innego jak krem z mielonych migdałów. W tym przepisie migdałów nie brakuje, jest ich naprawdę bardzo dużo. Myślę, że to naprawdę może być udany przepis. Przejdźmy teraz składniki, czy my wszystko mamy. Na kruche ciasto potrzebujemy 200 g zimnego masła, 100 g cukru pudru mamy, otartej skórki z jednej cytryny, otartej skórki z jednej pomarańczy, laskę wanilii. Można było ją zastąpić cukrem waniliowym, ale ja nie żałuję i kupiłam drogą wanilię. 280 g mąki pszennej i tutaj pierwsze takie zatrzymanie, dlatego że zabrakło mi w tym przepisie informacji na temat, jaki to powinien być typ mąki. Typów mąki pszennej jest naprawdę bardzo duży. Ja wybrałam sama, Lara Gessler tutaj nie wskazała żadnej konkretnej. Wybrałam typ 500, dlatego że jest to najlepszy typ mąki do przygotowywania kruchego ciasta. 20 gramów mąki ziemniaczanej mamy i 4 Żółtka. Mam 4 jajka, no niestety potrzebujemy z nich tylko żółtek, więc bardzo możliwe, że w kolejnym przepisie na kanale będę robiła bezę, bo szkoda mi po prostu tych białek. Teraz składniki na krem frangipane. On jest tak dziwnie trochę napisany, dziwnie wypisane są te składniki, ale zaraz zobaczycie dlaczego. Potrzebujemy do tego kremu 80 gramów mąki pszennej. Znowu nie jest wskazane jaki typ. Ja użyję ten sam co do kruchego ciasta, czyli typ 500. 80 gramów miękkiego masła. Mamy masło nawet w nadmiarze. 80 gramów mielonych migdałów, czyli mąka migdałowa, bo mąka migdałowa to nic innego jak właśnie mielone migdały. 50 gramów uprażonych płatków migdałowych, jedno jajko, ale już w całości mamy, 150 gramów konfitury różanej, oto nasza konfitura różana, jedno jajko, znowu mamy jajka, ale czemu ktoś nie, czemu Lara nie powiedziała dwa jajka, tylko jedno jajko, za chwilę znowu jedno jajko, nie wiem, dziwne. 100 gramów płatków migdałowych, znów płatki migdałowe, tylko tam miało być 50 gramów uprażonych, a tu podejrzewam już nie uprażonych, tylko takich zwykłych z paczki i 40 gramów cukru pudru mamy. Nareszcie wszystko mamy, zabieramy się za pracę. Cytryna starta i teraz pomarańcza. Skórka z pomarańczy też już jest gotowa. Trochę pachnie jak na Boże Narodzenie tutaj. Dołożę do tego teraz nasionka z laski wanilii. Przecinam laskę w pół. Tyle mamy z 20 zł za laskę nasionek. No ale liczę, że to będzie naprawdę fajny waniliowy aromat. Wykładam teraz 200 gramów masła, czyli całą kostkę. To jest zimne masło. Mam na to przesiać 100 gramów cukru pudru i to wszystko ze sobą przesiekać, przy czym nie dotykać długo masła, bo w przypadku ciasta kruchego Lara pisze, że kontakt ze skórą, z naszymi dłońmi powinien być jak najkrótszy. Więc podejrzewam, że mam to tak na razie wstępnie przesiekać, jakoś tam połączyć. Książka już jest cała usyfiona, no ale książki kucharskie od tego są. Jeśli są brudne, to znaczy, że ktoś z nich korzysta i to jest miarą ich sukcesu. Teraz może tak postawię tą książkę, żeby ją trochę oszczędzić.
Tutaj jest mieszanka 280 gramów mąki pszennej i 20 gramów mąki ziemniaczanej. Mam je ze sobą połączyć i przesiać na masło ze skórką z cytryny, pomarańczy, wanilii i odrobiną cukru pudru. To się zaczyna robić brudna robota, dlatego ja wkładam rękawiczki. Do tej kubki dodaję teraz 4 żółtka jajka i mam to siekać dalej do połączenia. Zagnieć ciasto zdecydowanymi ruchami tak szybko i sprawnie, jak to możliwe. Ciasto kruche, odwrotnie niż drożdżowe, nie lubi ciepła, dlatego powinno mieć jak najkrótszy kontakt z dłońmi. Dobra, już posiekane, teraz szybko i konkretnie ugniatam. Postaram się to zrobić jak najszybciej, tak jak Lara prosi. Dobra, wstępnie myślę, że to mamy to. Połączyłam. Jest jednolite. Po wyrobieniu ciasta zawiń je w folię spożywczą i odstaw do zamrażarki na 10-15 minut. Przełożę ciasto w taki worek strunowy i wkładam do zamrażarki. Teraz przechodzimy do kremu frangipane. Ja sobie najpierw przygotuję wszystkie gramatury wszystkich składników do tego kremu, żeby później nie szukać i nie przedłużać, ponieważ mamy tylko 15 minut na przygotowanie tego kremu na czas, jak ciasto jest w zamrażarce. Potrzebujemy 80 gramów mąki pszennej. Mamy 80 gramów miękkiego masła. Połówka to 100. Zobaczymy, czy mi się uda odmierzyć 80. 78, no prawie. 80 gramów mielonych migdałów, czyli 80 gramów mąki migdałowej. Mamy 50 gramów uprażonych płatków migdałów. Za chwilę będę je prażyła na patelni. Najpierw odmierzę. No, powiedzmy, że 50. Migdały już uprażone. W dalszej kolejności nasza powidła konfitura z płatków róży. Tutaj jest 150 gramów, więc to będzie cały ten słoiczek. Znowu jedno jajko. Tu już było jedno jajko, teraz drugie jajko. Nie można napisać po prostu dwa jajka. Może będzie jakiś powód logiczny, <laughs> zobaczymy później. I teraz 100 gramów płatków migdałowych ponownie. Tylko tamte były prażone, a tych potrzebujemy 100 gramów już takich z paczki bez prażenia. 100 gramów, mamy 97 i akurat płatki migdałowe się skończyły, więc super.
I ostatni składnik na nasz krem frangipane, czyli 40 gramów cukru pudru. Dobra, 44, niech będzie. Działamy z kremem. Tutaj mamy masło, trochę je rozdrobniłam, żeby było bardziej miękkie i żeby łatwiej było to ucierać za pomocą miksera. Mamy utrzeć właśnie masło z cukrem pudrem na taką puszystą piankę, później dodać jajko. Masło mi się teraz ogrzewa chwilę i tak wczytuję się w ten przepis dalej i zaczyna mnie on trochę irytować. Te wszystkie składniki, które przed chwilą odmierzałam, czyli prażone migdały, migdały nieprażone, mąka migdałowa i tak dalej, są wymienione jako składniki tego kremu frangipane. I tutaj w dalszym kroku będziemy ucierać masło z cukrem i powoli dodawać jajko, mąkę i między innymi migdały w płatkach. I jest tutaj napisane, dołóż do tego migdały tarte oraz migdały w płatkach. I teraz pytanie, które? Jednych mamy płatków 50 gramów prażonych i aż 100 gramów płatków nieprażonych, więc nie jest tutaj wyróżnione, których płatków mam użyć do kremu. Tutaj na tym zdjęciu są migdały w płatkach posypane na tych rożkach. One są nieprażone, tylko to są te migdały no, z opakowania powiedzmy. To jest tuż przed upieczeniem, więc nie wiemy, jak te trójkąty wyglądają po upieczeniu. No ale skoro tutaj są sypnięte nieprażone, no to rozumiem, że do kremu ma iść 50 gramów płatków tych sprażonych. Tylko teraz pytanie, czy aż 100 gramów płatków, czyli cała ta miska, będzie potrzebna do posypania wierzchu tych trójkątów, że to nie jest za dużo tych płatków, a tylko 50 gramów jest prażonych. No dziwne, że nie jest napisane, które płatki użyć do kremu, skoro się różnią od siebie. Masło już trochę zmiękło, więc teraz do masła i cukru dodajemy jedno jajko. Ponownie miksujemy. Dodajemy mąkę pszenną. Nie jest napisane nic o przesiewaniu, w związku z czym wsypuję. Migdały tarte, czyli mąka migdałowa i migdały w płatkach, te wspomniane wcześniej. Nie wiem, no wychodzi na to, że mam dodać tutaj te sprażone, więc dodaję prażone. I mamy to miksować.
Zaraz przechodzimy do ciasta, które jest w zamrażarce, ale sprawdźmy w ogóle ten krem. No, on na pewno nie nadaje się do jedzenia na surowo, bo ma w sobie jajko i tak dalej, ale sprawdźmy chociaż tak odrobinkę, jak to smakuje. Kurde, jest bardzo dobry, nawet w takiej formie. Zobaczymy, odkładam go na chwilę i przechodzimy do ciasta. Wyjmuję ciasto i Lara tutaj pisze, żeby najpierw wyjąć blachę z piekarnika, wyłożyć ją papierem do pieczenia i rozgrzać piekarnik na 180 stopni i następnie właśnie wyjąć ciasto i rozwałkować je na placek o grubości pół centymetra do centymetra. Kurczę, to ciasto jest dosyć twarde. Nie wiem, czy uda mi się je tak łatwo teraz rozwałkować. Kurde, nie ma opcji. No jest takie niby, nie jest takie mega twarde, ale tak się kruszy. Może ja to podzielę po prostu na dwa. Kurde, kruszy się, bardzo się kruszy. Tamtą drugą połówkę jeszcze na chwilę włożyłam do zamrażarki, a to próbuję trochę rozwałkować, jak mogę. Kurde, słabo, słabo. Nie wiem, co ja robię nie tak. Chociaż ja tego nawet nie podniosę. No oczywiście, że nie. Nie wiem, wkładam to jeszcze do zamrażarki ponownie. Dobra, przetrzymałam to ciasto w lodówce. Nie wiem, o co chodzi. Drugie jeszcze się trochę chłodzi. Teraz spróbuję rozwałkować to. Nie wiem, no jak dla mnie coś jest tutaj grubo nie tak. Dobra, chyba będę to robić tak partiami, bo nie rozwałkuję dużego placka. On ma być na grubość pół do 1 centymetra, czyli dosyć grube. I Lara Gessler poleca kwadraty 7 na 8 centymetrów. Ja się słucham. 7 na 8. Tak, tak. Nie ma co czekać, tylko od razu trzeba działać, póki te kwadraty są w całości, bo później tego nie podniosę. I będę już robiła gotowe kwadraciki, trójkąciki znaczy się, bo to ciasto zaraz rozpłynie się po prostu. I tak, mam nałożyć łyżeczkę kremu migdałowego. A jak ja to złożę? Przecież to jest niemożliwe. No co ona daje? 7 na 8 centymetrów? Spróbuję to trochę powiększyć jednak. Mam dodać łyżeczkę kremu i łyżeczkę konfitury różanej.
I następnie to zawinąć. Lara mówi, żeby jeszcze końce widelcem przytrzepać. Dobra, druga część ciasta. Teraz chyba zrobię większe te trójkąty, bo te są trochę za małe i prawie w ogóle nie da się tam włożyć kremu. Zrobię jeden taki duży rożek, żeby poczuć w ogóle ten krem. I na końcu mamy posmarować roztrzepanym jajkiem i posypujemy migdałami. W końcu do piekarnika. Rożki są już w piekarniku rozgrzanym na 180 stopni i powinniśmy je piec tylko 10 minut. Trochę zdziwił mnie ten czas, bo 10 minut to bardzo mało. No ale zobaczymy. Czas właśnie upłynął. Może jak to trochę ostygnie, to tego spróbuję, natomiast nie wierzę, że to miało wyglądać w ten sposób. To jest po prostu... Jest tłuste, mokre i rozpada się. Dobra, oficjalny test i podsumowanie tego przepisu. Jestem wściekła. Za chwilę powiem Wam dlaczego, ale najpierw spróbuję tego czegoś, co po prostu rozpada się w rękach. Trochę wystygło. Ja nie mogę tego podnieść. To się po prostu rozwala. Niezjadliwe, jest to obrzydliwe. Rozwala się w rękach, rozpływa się. Nigdy w życiu chyba nie robiłam przepisu z gorszej książki kucharskiej. Robiłam z wielu przepisów. Za każdym razem te przepisy wychodziły, a pytanie, czy to jest smaczne, czy nie, to już wiadomo, jest indywidualna kwestia. Natomiast ten przepis jest do śmietnika, jest do wyrzucenia. I taka ciekawostka, na szczęście nie robiłam z całego ciasta, zostało mi jeszcze odrobinę, podejrzewam, że na jednego czy na dwa rogaliki. Zostawiłam to w zamrażarce, widząc już, że coś jest po prostu nie tak. Zostało mi ponad połowę miski tego kremu migdałowego. Gdzie to upchnąć? Nawet gdybym wykorzystała tamto ciasto, to tego kremu jest ogrom. Została prawie cała miska migdałów, a miało być potrzebne 100 gramów.
to po drugie zmarnowałam dużo pieniędzy, całe masło, ponad kostka masła do śmietnika, laska wanilii za 20 zł do śmietnika. Ten przepis do niczego się nie nadaje. Był napisany totalnie na odwal, bez detali typu jaka mąka oraz jakie migdały. To ciasto kruche nie nadaje się do niczego. Robiłam już ciasto kruche wielokrotnie, nawet na tym kanale. Ciasto kruche do różnych ciast czy do tart. I żałuję tych eksperymentów, bo były po prostu dosyć kosztowne. Jak się ma takie znane nazwisko i wydaje się książkę kucharską, no kurde, naprawdę wypada zrobić coś, co przynajmniej wyjdzie. Ja zastanawiam się, czy Lara Gessler kiedykolwiek jadła te trójkąciki, czy kiedykolwiek rzeczywiście robiła to ciasto kruche. Wydaje mi się, że no, nie jestem jakimś totalnym amatorem kuchennym, dużo gotuję, zresztą widzicie to po moich filmikach i robiłam wszystko krok po kroku i to jest niemożliwe, że to mi nie wyszło, że tak jakby jakim cudem to nie wyszło. I teraz naprawdę rozumiem już, dlaczego zdjęcie tych trójkącików w książce jest przed upieczeniem. To jest bardzo jasne i logiczne, dlaczego takie zdjęcie się tam znajduje. Dlatego, że po upieczeniu wyglądają w ten sposób.